Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na G cztery Skins. Pamiętajcie, że materiał jest przeznaczony dla osób pełnoletnich, więc jeżeli nie jesteś pełnoletni, to prosiłbym, abyś opuścił ten film, a osoby pełnoletnie bardzo serdecznie witam. Chciałbym powiedzieć na samym początku, że z kodem Kosior macie nie plus pięć, a plus dziesięć procent przy wpłacie oraz darmową skrzynkę Milspeka. Zobaczmy sobie, co by tu nam wypadło z tej skrzynki. I to jest Ump Labirynt za siedemdziesiąt sześć groszy. No to spoko, za darmożkę coś przygarnąć. I co? Pamiętajcie widzowie o prezentach, bo wpłacając co najmniej sześćdziesiąt złotych bierzecie od razu w pięciu prezentach udział i może któryś ze skinów trafić do Was. Na przykład taka koska, taka koska, czy frontside, albo U S P, bądź digielek. Myślę, że fajna opcja, także wpłacajcie z moim kodem. Zrobimy sobie jakąś bitewkę na początku, yy, albo wiem, co dzisiaj zrobimy. Dzisiaj robimy naklejki. Dzisiaj robimy naklejki, więc myślę, że to może być ciekawy format. Point rush i robimy tak. Robimy tak. Więc dzisiaj robimy naklejki. Widzowie, ja chciałbym na samym początku zaznaczyć, że zachęcam Was do polajkowania, skomentowania oraz zasubskrybowania tego filmu i kanału, ponieważ wtedy możecie wygrać skina. Na moim Discordzie, link w opisie, serdecznie zachęcam do wejścia, sprawdzajcie. No i jeszcze ważna jedna rzecz, mianowicie też ogłaszam sprzedaż skinów. Możecie kupić, yy, fu, kupić, sprzedać u mnie skiny, <laughs> przepraszam. Więc jeżeli macie na sprzedaż skiny, zachęcam odezwać się do mnie na pewno na Discordzie, napisać nazwę skina, float oraz najlepiej wysłać screena po prostu tego skinka i na, wysłać też swojego e, trade linka bądź po prostu swój profil. Wtedy się ustali cenę. Także serdecznie zachęcam. No i co? Przejdźmy tutaj, zobaczmy, co się dzieje. Fajnie Shelly dropi. Tutaj dwie gwiazdki ze stickera. Pierwszy raz widzę w ogóle gwiazdki na stickerze. No i Shelly chyba wygrywa. No ja chyba potrzebuję dwóch punktów, trzech już, dobra, to To już jest przegrana niestety. Shelly zaorał, no Shelly zaorał, no jak mi da coś za sto czterdzieści złotych, to się troszeczkę zdenerwuję. Ale no niestety, no Shelly wygrał, ma dwa punkty więcej ode mnie, ale spokojnie, na tym my nie kończymy. My lecimy dalej z tutaj e, naszymi naklejeczkami. Dodam tym razem też, nie, nie dodam tyle, dodam sześć i dodamy sobie jeszcze aspirację. sześć też razy będzie, będzie tak idealnie, myślę, na trzy osoby i robimy na underdoga. Na underdoga zobaczymy, co tutaj nam wypadnie. Dołącza bot Ginold i bot Paco. No dobrze, dobrze, zobaczymy, co pierwszy stickerek da. Może jakaś gwiazdka? Okej, nie ma gwiazdki, ale banana sticker spoko.
No tutaj ponownie fajnie, fajnie. Ja już zaczynam wygrywać, bo underdog tak działa. Więc jest dobrze, jest dobrze. Póki co jest dobrze, wygrywam. Mam nadzieję, że za szybko to się nie zmieni. No i banan mi wyleciał, niedobrze. Modpago teraz wygrywa. Ale spokojnie, tutaj jakiś jeden dobry drop z tej aspiracji. I wtedy role się zmienią. Uuu, siedemnaście złotych mi dropnęło, niedobrze, tamtemu dziewiętnaście. No niedobrze, trzynaście. No ciężko, ciężko. Pago musi wydropić coś za trzy dychy co najmniej. Bo tak to wtedy ciężko to widzę. Ciężko to widzę. Coś mu dało dychę niby, ale to dalej jest za mało. Dwa złote, niedobrze. Nie, to już przegrana bitwa niestety. Jeszcze dziewiętnaście, no ładnie mu tu dali, daliśmy, ładnie mu daliśmy. Więc po prostu mam teraz inny pomysł. Polecimy sobie siódemki same. Siódemki same. I teraz tak. Dodajemy tą skrzyneczkę i dodajemy Dodge'a. Jak nie pyknie, to lecimy wszystkie te skrzynki tylko na Koguarze. Teraz lecimy już na dwie osoby, bo już jest większa lekka kwota. Fajnie byłoby zgarnąć to wszystko. Zobaczymy. Bot Bandura dołącza. siedem, siedem po siedem skrzynek, trzech rodzajów. Myślę, że może być ciekawie, tak? Tu póki co, e, póki co spokojnie, póki co spokojnie. Mhm. No najważniejsze, że wygrywam, no. Tutaj jeszcze tak, okej, fajnie, fajnie. piętnaście złotych może być, może być. Tutaj cyk, dwadzieścia już łącznie. W sensie z jego i z moich. Mm. No tu mogło dać lepiej troszeczkę, no. Ale tu dało mi piątala. Jest ok, jest ok. No mam piętnaście złotych ponad przewagi. Zobaczymy na jak długo. Bo ta aspiracja też umie fajnie dać. O, osiemnaście złotych, fajnie. No a tam do, ten Dodge to już w ogóle tam może dać grubo. Tu siedemnaście złotych, pięknie. Lecimy dalej, lecimy dalej. Nie poddajemy się. No tu już słabo, złoty czterdzieści to już nie jest tak za fajnie. Ale tu jeszcze gwiazdkę mu dało. Uj, uj, uj. Niedobrze, tu siedemnaście złotych chyba ta naklejka. A co mu da? trzydzieści osiem. No dobra. Fajnie, bo coś dorzucił tutaj chociaż do tej puli. Ale raczej tego nie wygrywa dalej, nie? Bo tu też dostałem tam. Oj, teraz to już nie wiem. Teraz to już nie wiem, czy mnie nie dogonił.
Troszeczkę tu ma tych pieniędzy. No jeszcze dwadzieścia cztery złote. No nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, bo ja tu miałem co? dziesięć, piętnaście, dwadzieścia pięć. Dobra, trzydzieści sześć. No dobra, no zobaczymy, no zobaczymy, no. Wydaje mi się, że w sumie to mogę to wygrywać, ale nie jestem pewien. Dobra, cztery dychy, teraz to na pewno to wygrywam. sto procent, sto procent. Jeszcze jakby dało mi jakąś naklejkę za stówkę, to byłbym naprawdę zadowolony, nie? I tutaj jeszcze nic. A ostatnia. Uwaga. Pięknie, jakaś naklejeczka z podpisem, trzydzieści cztery złote i mamy, no powiedzmy, dobra, osiemdziesiąt złotych, yy, no, profitu, no nawet to nie jest osiemdziesiąt, ale niech będzie, że już osiemdziesiąt, no. Dobra, lecimy dalej. Więc tu fajnie dało te naklejki. Teraz spróbujmy je zakręcić na koguarze. No, o, ale jeszcze o tych zapomniałem. No to proszę bardzo, cztery robimy te. Robimy cztery takie. Gdzie są te Dodge? Gdzie one się ukryły? I cztery takie zrobimy. Potem dorzucimy jeszcze te droższe, tak? Czekajcie, o, tutaj jest to. Dobra, jedną dorzucimy. Już jedną dorzucimy, tak. Zobaczymy na testa. Czy jeszcze jakieś ominąłem? Chyba nie, chyba nie. Dobra, zobaczymy tak w takim bądź razie. Jedne trzeba dorzucić. Polecimy już tak na grubo i najwyżej trudno stracimy. Trzymajmy, trzymajmy po prostu kciuki, że nam odda. Pierwszy sticker dla niego. Cztery dychy pewnie mu da. A nie, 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 cztery, dwie dychy. No dobra, spoko. Do odrobienia, do odrobienia. Lecimy dalej. No Bandura, jakbyś mi dał wygrać, byłoby fajnie. Okej, ciekawie. Nic jeszcze nie dało takiego fajnego. Ale uuu, dwie stówki, podoba mi się to. To fajny drop. Boż, no tak średnio. A tu co najdroższego może być? czterysta czterdzieści osiem. No to zobaczymy. Póki co na pewno wygrywam. Dwie stówki gdzieś tutaj są. Może trzy się uzbierają. Ale jeszcze teraz najważniejsze stickery lecą, tak? Dodge dał mu... Uuu, tysiąc złotych naklejka. Dobra, mi ładnie dało. Nie wiem czy... Oj, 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 mu też dało. Dałoby lepszą? To jest jedna lepsza, sto złotych bodajże. Ale kurde, też, że mu dało te czterysta osiemdziesiąt sześć złotych, to niedobrze. Okej. pięćset, dobra. I ostatnia mastera.
No, liczyłem na coś więcej, liczyłem na coś więcej, ale naklejka za tysiąc złotych też jest bardzo fajną opcją, naprawdę. E, więc myślę, że możemy teraz po prostu polecieć już faktycznie na grubo, ale tym razem bez Konguara. E, chociaż tutaj też jest Koguar. Albo zróbmy tak, zróbmy tak, zróbmy tak. I jeszcze tutaj za dwieście zrobimy jednak z tym Koguarem. Zrobimy taką mieszankę, yy, która raz może dać, a raz nie. Także zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie. tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem złotych w takiej bitwie, dosyć droga. Ale zobaczcie różnicę, że tutaj sto złotych kosztuje zwykła, na Koguarze dwieście osiemnaście, tu na zwykłym dwieście, a na Koguarze aż tysiąc sto sześćdziesiąt, więc jest duża różnica. Zobaczymy, jak na Koguarze tutaj da mi. sto dwadzieścia sześć to nie jest to najgorzej, ale no mogło być lepiej. Tutaj mu dało trzy stówy, niedobrze. I teraz uwaga, widzowie, trzymamy kciuki. O, tysiąc sto osiemdziesiąt dwa złote, lecimy! Pięknie nam dało, pięknie nam dało. Widzę, że pomysł z naklejkami był bardzo dobry i bardzo trafiony. Także fajnie tutaj ładnie nam dało. E, widzowie, dziękuję Wam za oglądanie. E, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza oraz suba, żeby wygrać skina u mnie na Discordzie. Wpłacajcie z kodem Kosior, żeby otrzymać skinki, mieć szansę otrzymać skina też. E, I co? Sprzedawajcie skiny też u mnie na P W, na Discordzie. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, widzimy się niebawem. Pozdro!